<clears throat> Wysokoprzepływowa terapia donosowa to stosowanie wysokiego przepływu nawilżonego powietrza i ewentualnie dodatkowego tlenu poprzez wygodny interfejs. Konfiguracja jest stosunkowo prosta. Przede wszystkim potrzebny jest generator przepływu. Dawniej w wielu szpitalach stosowano blendery. Obecnie respiratory z nawilżaczem pozwalają stosować szereg terapii. Można także użyć urządzenia generującego wysoki przepływ jak Fisher and Paykel Airvo. Ważne, aby wybrać urządzenie umożliwiające osiąganie optymalnej wilgotności, to znaczy trzydzieści siedem stopni Celsjusza i czterdzieści cztery miligramy na litr pary wodnej. W skład systemów Fisher and Paykel wchodzi komora nawilżająca, która dodaje ciepła i wilgoci do przepływu wdychanego gazu. Ten następnie przepływa wzdłuż rurki oddechowej, która powinna być ogrzewana i izolowana w celu ochrony wygenerowanej pary wodnej i minimalizacji kondensacji. Gaz nareszcie dociera do interfejsu donosowego. W systemach zaprojektowanych z myślą o pacjencie, jak OptiFlow, wypustki donosowe powinny być miękkie, a interfejs wygodny w noszeniu. Gdziekolwiek jesteś, kogokolwiek leczysz, wybierz system, który zapewnia odpowiedni przepływ.